Byliśmy na Biforze, co nie? Mieliśmy iść, słuchajcie, na Młynową, no i oczywiście później poszliśmy, ale słuchajcie, przychodzimy na początku na Bifor, no i wiecie, troszeczkę sobie podpiliśmy, nie? I te sprawy. No i słuchajcie, czekaliśmy na takiego jednego kolegę, no i słuchajcie, mój kumpel jest z nas słynny z tego, że zazwyczaj przychodzi ostro zjarany, nie? No i słuchajcie, generalnie akcja wyglądała następująco, czekamy pół godziny i ja tam dzwonię, ty Marek, kurwa, o której będziesz, bo my na ciebie już czekamy, człowieku, nie wiem, to, nie wiadomo ile, nie? No i słuchajcie, czekamy, on mówi, dobra, jeszcze 15 minut jestem. No i słuchajcie, przychodzi na Before, wszyscy czekamy już tylko na Marka, zaraz się zwijamy. Przychodzi, słuchajcie, zjarany Marek. Ujarany, słuchajcie, jak bąk. Widzę w jego oczach, że jest skopcony, o tak wygląda. I oczywiście przynosi, słuchajcie, trzy paczki, kurwa, chipsów. No ciekawe dlaczego, nie? No i słuchajcie, przychodzi Marek na imprezę i ja, słuchajcie, od razu wchodzi do pokoju. Ja mówię, ja od razu, słuchajcie, ćpun zawsze pozna ćpuna. No i słuchajcie, pytam, Marek, no, zjarany jesteś, a on, nie jestem zjarany, Patryk. Ja mówię, stary, widzę, że jesteś zjarany, jarałem 2 lata, kurwa, wiem, jak wygląda zjarany człowiek, a on, nie jestem zjarany. I ja mu mówię, jesteś zjarany, przecież widzę, jak ci się oczy zamykają same, a on, nie jestem zjarany. Słuchajcie, 5 minut dyskutowałem z typem, gadam, słuchajcie, mówię, tłumaczę mu, słuchaj, mordo, jesteś zjarany, widzę to po twoim ryju, po tym jak gadasz i tak dalej, jesteś zjarany na stówę. I on, słuchajcie, no dobra, Patryk, nie będę się z tobą kłócił, ale nie jestem zjarany, jestem skopcony, wariacie. I wszyscy, słuchajcie, gniją, nie?